Dzień dobry, miłe panie. Dzisiaj odcinek o polipie. Co to jest polip? Polip to jest takie w pewnym sensie zgrubienie powstałe z tkanki śluzowej, które nie jest zwykle chorobą nowotworową. Powiem w ten sposób, w ginekologii właściwie polipa z cechami raka to ja miałem okazję widzieć dosłownie parę razy. Na mniej więcej polipów, które widziałem, nie wiem, z 10 tysięcy, to tylko może 2, 3, 4 sztuki byłem w stanie udowodnić, że to jest zmiana nowotworowa. Mianowicie, jeżeli polip powstaje, to powstaje na skutek pewnego jak gdyby nadmiaru tkanki śluzowej, ale nie nadmiaru z punktu widzenia rakowacenia, tylko na zasadzie takiej po prostu, że ta tkanka śluzowa się oddzieliła od swojego podścieliska, uległa w pewnym sensie pogrubieniu i ona się jak gdyby próbuje złuszczyć. A że w tym polipie są dookoła, można powiedzieć, naczynia, no to ten polip dalej żyje. No i ten polip oczywiście może wystąpić, na przykład bardzo często są polipy w jamie śluzowej macicy, są polipy w szyjce macicy, kiedy to wszystko też po prostu ten polip wychodzi, oczywiście w nosie, w jelicie grubym, wszędzie tam, gdzie jest błona śluzowa. I ta błona śluzowa zwykle jest po prostu nie jest żadną chorobą, tylko może się oczywiście ten nabłonek tej błony śluzowej przekształcić w komórki rakowe i wtedy ten polip na swojej powierzchni będzie miał komórki rakowe. Ale tak jak powiedziałem, jest to dosyć rzadka sprawa. Kształt polipa jest najczęściej zbliżony do kropli wody. Polip może być z jednej strony bardziej rozszerzony, bardziej taki powiedzmy sobie bulwiasty, ale na końcu się ta szypuła zwiększa i ona może mieć nawet czasami długość około 3, 4, 5 cm i ta szypuła stanowi o jego ukrwieniu, bo pamiętajcie, że polip jest przez cały czas żyjącą strukturą, także to nie jest martwe. Oczywiście w przypadku jamy macicy te naczynia są bardzo, bardzo cienkie i nawet miesiączka może spowodować, że ten polip ulegnie usunięciu. Natomiast jeżeli chodzi o polip szyjki macicy, to zwykle takie polipy potrafią nawet być parę lat. Jeżeli chodzi o sam proces powstania raka, to pamiętajcie, że rak powstaje na powierzchni nabłonka. Czyli ten rak nie powstaje w środku polipa. Znaczy, jeżeli oczywiście ta choroba już jest długo, to ona przeżre w końcu i wejdzie do środka polipa, ale ogólnie rzecz biorąc to wszystko znajduje się na zewnątrz polipa. Polip oczywiście, który nie jest rakowy, ma taką powierzchnię gładką, jest takiego koloru, powiedziałbym, biało-beżowego. Może nie wygląda zbyt apetycznie, no ale to jest w końcu natura i wszystko, co my mamy w sobie, no musi się jednak komuś mniej czy bardziej podobać. Także taki polip ulega właśnie usunięciu poprzez jego odkręcenie, tak jak śrubę, to się nazywa detrunkacja, po prostu kręcimy w jedną stronę, on na końcu ulegnie skręceniu i oderwaniu, albo po prostu, jeżeli mamy dostęp, to musimy dojść do tego miejsca, w którym wchodzi do ściany i tam po prostu trzeba to odciąć, skoagulować to miejsce czy zeszyć i ten polip wysłać do badania. No i w czasie badania ten polip jest po prostu cięty na kilka tam, można powiedzieć, powierzchni. W takim badaniu przed typowym badaniem histopatologicznym to ulega potem wykrwawieniu, powstają takie bloczki. No i po czym potem oczywiście lekarz bada ten polip i patrzy, czy na powierzchni, czy w środku są jakieś zmiany nowotworowe. Ogólnie rzecz biorąc, polipy tworzą się cały czas i szansa na to, że ty, Kasio, Aniu, Zosiu czy Stefanio masz taki polip w sobie, jest bardzo duża. Pamiętajcie, że one mogą być wszędzie właściwie, w każdej jamie, naturalnej jamie ciała i ten polip niczym nie jest. Im bardziej jest miękki, tym jest to w pewnym sensie cechą dobrą. Natomiast jeżeli polip jest twardy, to jest to oczywiście gorsza cecha. Także pamiętajcie, chodźcie do badania, badajcie się i jak usłyszycie słowo polip, to absolutnie żadnej tragedii nie ma. To jest kompletnie normalna rzecz, bo ja już miałem ostatnio 2 dni temu pacjentkę, którą gdzieś w Polsce nastraszono, że polip, że już nie wiadomo, trzeba operację zrobić, nie wiadomo. No słuchajcie, no trzeba przede wszystkim to poobserwować, trzeba wyciągnąć wnioski z doświadczenia, uspokoić pacjentkę i w ostateczności wysłać ją do badania, pobierając oczywiście wcześniej cytologię, na przykład z szyjki macicy z tego polipa, jaką drugą cytologię i wtedy możecie być pewne, że nic Wam złego nie grozi. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!